Więc plan był taki, że wstanę o dwunastej trzydzieści i rzeczywiście o dwunastej trzydzieści wstałem. Wstałem nawet o dziewiątej, żeby wejść tam na lekcję. Końcowo zasnąłem o około jedenastej, wstałem o dwunastej trzydzieści. Nie wiem, jak to się stało, ale jest godzina czternasta. Mój pociąg do Krakowa jedzie za dziesięć minut, a kolejny mam za pół godziny. A jeśli nie zdążę, to mam dopiero za dwie i pół godziny, więc mam troszeczkę do zrobienia, a mam na to pół godziny jeszcze łącznie z dojazdem na stację. Super. Generalnie mam jakieś pięć minut, żeby wyjść z domu, muszę się spakować na siłownię i myślę, że zdążę. Powinienem zdążyć, jeśli w ogóle może mnie ktoś zawieźć, bo jeśli nikt mnie nie zawiezie na peron, no to wtedy już <laughs> będzie problem. Zaczynam wątpić w powodzenie tej misji, bo zostało mi czternaście minut, a ja jeszcze ubieram buty. Jestem jeszcze spakowany do końca. No, wziąłem sobie klapki, jakbym chciał iść do sauny, bo w sumie nigdy, znaczy nigdy, no byłem na saunie po siłowni, ale nigdy w Krakowie. Zapomniałem wam powiedzieć, że już dojechałem. Drwal opierdolony. Próba druga, próba druga, próba druga udana. Ja pierdolę. Może jeszcze nie udana, bo w poprzednim bankomacie napisało się, że nie ma środków i jest chwilowo nieczynny. O, do góry nogami będę skakał i szedł. Masakra. I wielki kur... słup. Właśnie dotarłem na siłownię, w sensie dotarłem, jestem już po zrobieniu dwóch ćwiczeń. Jadę windą, to jest paradoks. Jadę na drugie piętro, nigdy tu nie byłem na drugim piętrze. Słuchajcie, czuję się jak vlogerka, bo nagrywam vloga. Dawno tego nie robiłem w miejscach publicznych. Słabo, słabo, jeśli chodzi o klatę, jest bardzo słabo.
Jest bardzo słabo, sześćdziesiąt pięć kilo maksymalnie na serię, dwanaście powtórzeń. Kiepsko. W sumie to nawet nie wiem, gdzie wyjechałem, ale zejdę zaraz po schodach, bo lepiej mi tu nagrać tutaj, bo wszędzie jest głośno i nic byście nie słyszeli. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, jestem spóźniony, bo w sumie... Gdzie ja jestem? O godzinie dwudziestej trzydzieści miałem zrobić live'a. I ja dopiero zrobiłem jedną trzecią treningu. I idę po powerbanka, bo jeszcze mam pięć procent baterii. Dzisiaj niestety szczęście mi nie sprzyja, ale w ogóle się tym nie załamuję, bo się przyzwyczaiłem już do tego, że zawsze jestem opóźniony we wszystkim. Tu też. Także pewnie trening skończę za minimum godzinę, a może nawet półtorej. Ej, nie wiem, generalnie zdaje mi się, jakość telefonu jest straszliwie słaba. I to jeszcze z przedniej kamerki. Ja nie wiem, jak ludzie nagrywają na co dzień iPhone'em. Jeszcze się to wszystko trzęsie. Filip znowu narzeka. Part pięć. Generalnie to chciałem coś w tym filmie pokazać i zrobić, ale jak widzicie, jest za dużo osób zdecydowanie i nie ma jeszcze żadnych znajomych, aby ktoś nagrał mnie. Chcę, żeby była trochę lepsza jakość, więc nagrywam wam w ten sposób i ludzie, którzy będą szli, będą się patrzeć na mnie jak na debila. Misja zakończyła się powodzeniem. Znaczy nie wiem, czy się zakończyła powodzeniem, bo tak naprawdę mam dwanaście minut do odjazdu busa. Mam taką obsuwę, że szkoda gadać, bo od ponad godziny powinienem być w domu. Witam was w tym pięknym, słonecznym dniu. Dzisiaj Filip przyczyni się do zrobienia czegoś dobrego. Jak widzicie, outfit, białe buty, krótkie spodenki, idealnie na taką zajebistą pogodę, jest sucho. Dzisiaj wyniesiemy sobie śmieci, które ja generuję. Gdy jeszcze nie robiłem większych live'ów, gdy jeszcze nie wpadali do mnie goście i gdy jeszcze w sumie nie miałem studia, tu były dwa żółte worki. Teraz jest ich tyle. Będę przykładnym synem, pomogę wynieść śmieci. No ten outfit nie był dobry na tą pogodę, a mama mówiła. Nową bluzę ubierasz. No Rusiu!
Jedziemy. O, widzisz, ty wiesz nawet gdzie siadać.
O. Dzień dobry, pasażerze. Zapiąć pasy trzeba. Szef pilnuje paczek. Witam pana Ciekawskiego na pokładzie. Co on robi?
Nie wiem, będzie kierował.
<laughs> Kuleczka.
Znudziło mu się jako pasażer siedzenie na tylnym siedzeniu, więc
Także jak widzicie, przyszło mi już kilka paczuszek, które szybko sobie odpakuję. Domyślam się, co w nich jest. Na pewno najważniejszą paczką jest ta podłużna, ponieważ jest tam druga lampa. Jeszcze kilka paczek ma przyjść. Zrobimy sobie szybki unboxing. No i jak widzicie, mamy już wszystko rozpakowane. Cztery akumulatorki, bo w sumie brakowało mi po prostu trzech do jednej lampy. Najważniejsza rzecz, która przyszła, to jest zdecydowanie zasilacz do aparatu. Teraz już nie będę narzekać na to, że mój aparat się rozładuje. To jest akumulator, który cały czas będzie go zasilał, a baterie, które aktualnie jakby są w aparacie, nie zawsze są one naładowane. Głównym problemem jest to, że mimo że aparat jest podpięty do jakby ładowania, to po Dłuższym czasie, jak już robię streama, który trwa ponad dwadzieścia cztery godziny, to wtedy cykl rozładowania baterii jest po prostu szybszy niż cykl naładowania baterii. Dlatego musiałem zamówić po prostu ładowarkę, która ładuje stale. No i oczywiście, no nierozłączna część, czyli gaz rozweselający, syfony do bitej śmietany. Ni- nikomu nie polecam generalnie, bo na mm, dłuższą metę jest to pewnie szkodliwe dla zdrowia, jak i nawet wdychanie helu. Na pewno ma jakieś właściwości niestety nie za fajne dla naszego zdrowia, ale no my nie za... <laughs> nie za często. No na każdym jakimś większym lewie jest gaz rozweselający i w sumie jakbym to podliczył, to pewnie z tysiąc kapsułek już zamówiłem. Ale no wiadomo, no są, słyszałem o przypadkach, że ktoś to na co dzień normalnie wdycha. Oczywiście sprężone powietrze, dlaczego pięć? Dlatego, że jedno kosztuje siedem złotych i więcej za wysyłkę by wyszło, więc wziąłem już po prostu zestaw pięciu. No i najważniejsza przesyłka, czyli lampa Yongnuo. Słuchajcie, patrzcie, jak ona jest pięknie zapakowana. Jest po prostu, ona, zawsze one przychodzą w takim ładnym kejsiku. Mam nadzieję, że tą samą zamówiłem, bo szczerze to nawet nie pamiętam, to jest wszystko chińskie. Wszyscy wiemy, że akurat Chiny robią tutaj, że tak powiem, najlepsze rzeczy. Profesjonalne zdejmowanie. Dobra, mamy drugą lampę do kolekcji. Myślę, że jeśli chodzi o światło, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj jest piąta, druga ta podłużna. I jeszcze... Gdzie jest ta kwadratowa, ty? No i kolejna jeszcze lampa Yongnuo, czyli sześć. Mamy łącznie sześć lamp, plus jeszcze chyba mam jednego softboxa. <laughs> Także powiem wam, światła tutaj nie brakuje. Powiem wam, że jest naprawdę ciężko. Dobrze, że chociaż zrobiłem sobie G B S K z rana o smaku brownie, bardzo polecam, jeszcze raz o tym mówię. Rozłożyłem sobie lampy i mega zajebiście to wygląda, chociaż no tak sobie rozłożyłem, żeby jak na razie się świeciły. Ja załatwiam sobie wszystko, ale jestem umówiony zaraz i muszę jechać, mam dosłownie pół godziny. Obiecałem jeszcze mamie, że pomyję sobie okna w studiu i w sypialni, więc ja nie wiem, jak to zrobię. Mam pół godziny, żeby się zebrać, pomyć, chociaż tak pewnie jeszcze zbiorą się jakieś rzeczy, których nie zrobiłem, ale no cóż, no trudno, zrobię jak wrócę. Prawdopodobnie wrócę dziś z Szymonem i sorry, że nagrywam to z telefonu. Powinienem to nagrywać z aparatu, bo mam jakiś problem, jeśli chodzi o uploadowanie filmów z telefonu na dysk. I jeśli jeszcze zrobię to od razu po nagraniu, to jest ok, ale jak już jeden dzień minie, to te filmy przesyłają się na iClouda, na moją chmurę, bo mam dwa tysiące giga kupione, w czym mam już dziewięćdziesiąt procent zapełnione, ale za niedługo chcę sobie kupić iPhone'a trzynaście, więc pewnie już na początku przyszłego roku sobie sprawię. Jak na razie mam za dużo wydatków. No i jest problem z tymi plikami. No ale wygodniej telefonem się nagrywa, no jednak rozumiem ten komfort pracy. Życzę mi powodzenia. Ja aktualnie tutaj wszystko idę ogarniać i szukać i płynu i do okien. Siemano, kur... lecimy w tripa. Zajebiście jest. Mieścimy się tutaj.
Dużo miejsca.
Dużo jest miejsca. O, no popatrz, taki samochód by się przydał. Kuba ma tutaj mega dużo miejsca do zmiany biegów, do manewracji. Manew ma manewracji, co to kurwa za słowo jest w ogóle? Mamy osiem kilometrów i osiemnaście minut. Chociaż dobrą muzykę trzeba dać. Ale piękna choinka. Piękne jest też ułożenie W tym samochodzie. Zajebisty jest. Ja myślę, że tu z osiem osób by jeszcze weszło. Na pace mamy piętnaście Ukraińców. Zajebiście jest. Słuchajcie, noga mnie tak napierdala jedna nagle, że już nie czuję, ale lecimy dalej z wesołym składem. Zostało, ja pierdolę, sześć minut. Przecież przed chwilą było sześć minut. Dotarliśmy do celu. Nie czuję nogi, ale widzę balony. No bo urodziny mam. Urodziny mam za niedługo już dekoro... Udekoro... Eee, kurwa, chuj, mówię ci będzie. O, nie czuję nogi. Zamawiałem nuggetsy burgera, frytki i picie, a dostałem to razy dwa. Frytki spróbuj, zobaczysz, to jest inna frytka. Szymon degustuje nuggetsy. No i zobacz. No. Lepsze niż mak. Słuchajcie, tylko odłożę kurtkę, odłożę kurtkę, żeby nie pobrudzić, bo dopiero w pralni była. Robimy trzecie challenge! Idziemy! Idziemy na pakę! Dobra, uwaga. Ej, nie działa! Ej, fundacja! Nie działa. O, mam tu lin! Znaczy nie lin, kurwa. Lin to piłem na ten, ale... Witam, chłopaczki. Ale będzie zajebiście, tu mam siedzenia. Jakiś pet. Palił ktoś papieroski, nieładnie. Witam! Woo! Robimy challenge, utrzymaj równowagę. Ale to będzie zajebiste. Nie no, jak policja złapie, to powiem, że challenge po prostu wykonuję i tyle. Patrzcie, tu mam, tu mam pas bezpieczeństwa. Proszę państwa, co tu się dzieje? Przysiady porobimy. Zajebiście, chłopaki! Patrzcie, jakiego zajebistego bałwanka dostałem. Nie chciałem nic. I jeszcze opłatki. I fajnie nagrywałem iPhone'ie. Ej, a ten bałwan będzie mi tak napierdalał cały czas? K- może założysz kanał Mateusz recenzuje. O, i taka dwójka. Tak będziecie tak prestiżowo się wypowiadać. Pić z tej, z banka, przy bałwanku. Miłość mi daj. Swoją miłość mi daj. Całuj mnie mocno tak.